Szóste Liceum Ogólnokształcące imienia Zesłańców Sybiru w Toruniu przygotowało niesamowitą ofertę edukacyjną na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Obejmuje to trzy klasy. Klasa mundurowa, klasa ogólna z elementami turystyki aktywnej oraz klasa humanistyczno-pedagogiczna. To jest oczywiście, kochani, oferta na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. A my oczywiście cały czas znajdujemy się podczas Dni Otwartych szóstego Liceum Ogólnokształcącego w Toruniu. Jeżeli nie macie perspektyw na spędzenie tego przepięknego piątkowego popołudnia, warto wstąpić, warto zapoznać się z ofertą edukacyjną szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Zesłańców Sybiru w Toruniu. Szanowni Państwo, cały czas na boisku Orlik odbywa się mecz Bumberball, niesamowite kule, duże kule, w których możecie e, uczestniczyć podczas dzisiejszych dni otwartych, jak już za momencik również część artystyczna, czyli występy wokalne uczniów szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Zesłańców Sybiru w Toruniu.